Siemaneczko widzowie, z tej strony ja Bartek znowu. W dzisiaj będziemy grali, pokażę wam nowe rzeczy, które będą na moim serwerze. Tutaj są skrzynki, na który, nad którymi będziemy jeszcze pracowali. Tutaj będzie ten e, zwykła, e, rzadka i legendarna, ale nie obiecuję, że będą skrzynki właśnie. E, nie da się przejść, bo są barrier bloki. E, w, no mam barierki. E, może widzowie nie pamiętacie, e, że przechodząc, tutaj mamy regulamin, jak już tutaj przechodząc tutaj, przechodzicie, tutaj macie tajny itemek. Tutaj był command block, bo jak jeszcze pracowaliśmy nad skrzynkami, ale tam nic nie działało. Wy nie będziecie mogli tam wejść, no chyba że wam dam game moda. Tutaj macie takie itemki, bo nikt widzowie z was jeszcze nie wchodził na mój serwer. E, więc one dalej tu leżą. E, są tutaj. No ten, tutaj mamy ten regulamin, tu są te skrzynki, tutaj ten piecyki, tutaj piecyki, wszystko jest zabezpieczone. E, nie mamy zabezpieczonego, że się na przykład nie da teraz, te, teraz tego szkła rozwalić. Będziemy jeszcze pracowali nad takimi zabezpieczeniami. E, tutaj macie sklep, no wam pokażę, bo ostatnio nagrywam z tego parę dni temu. Tutaj są takie początkowe itemki. E, w takie. Tutaj już takie trochę lepsze właśnie są. Tutaj mamy w to. Tutaj potki. No i tutaj najlepsze itemki. E, w... Tylko nie ma złotych enchantowanych jabłek. Tutaj będą trzy nowe villagery, nad którymi będziemy pracowali. Na razie zrobiliśmy miejsce na jeden. Ale wiecie co, widzowie, w sumie mm, mogę teraz w sumie jeszcze czarna wełna. Czarna, czarna, dobra, w, e, wełna, gdzie jest czarna? Tu, związku, więc tak. Dobra, widzowie. Tyk, pyk, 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 widzowie. Tutaj będą trzy najlepsze villagery na serwerze będą. Szkło.
Szkło, szkło. Dobra. E, w ten. Pokażę wam tutaj. Tutaj jest nowy, już nie ma tutaj płotków i dywaników, tylko są kowadła i dywaniki. E, tutaj nic się nie zmieniło, dalej skaczemy do wody. E, no, nikogo nie ma, żeby nie było. Nikogo nie ma na serwerze. Mogę wam nawet na stronie Aternosie pokazać, że nikogo nie ma. Tylko ja jestem graczem jeden na tysiąc, więc... No jak niszczę, to po prostu to się respi. Z kamieniem jest dosłownie tak samo. I P wersję będziecie mieli w komentarzu. E, jest w opisie, widzowie. No i tutaj to wszystko jest zrobione. Tutaj będzie klepa normalna. Tam jeszcze pewnie będę dodawał emeraldy i te inne. Ale to będzie dopiero u nowych villagerów będziecie, będzie było potrzebne na przykład emeraldy. Yy, wiecie co, widzowie? Zaraz wam coś zaprezentuję. Tutaj są te barier bloki wszystkie. Muszę popatrzeć, czy wszędzie są zabezpieczenia. Aby się nie dało wyjść. Tutaj nie dawałem. Okej. I tak by się w sumie nie dało wyjść. Nie. Tutaj nie, tutaj zostawię jedno. Bo tutaj będą pewnie gdzieś tam, albo gdzieś no tam wyżej sobie będę w sumie robił. No w coś widzowie się wymyśli, ale na razie zostawiamy tak, aby się nie dało wyjść. Yy, w Clear Luck. O! Pokażę wam, co to jest Clear Luck na przykład. Patrzcie, wyrzucam sobie jedno takie, takiego barier bloka. I musimy chwileczkę poczekać. No. On znika. Tutaj macie ten sklep, co wam właśnie pokazywałam wcześniej. A w, w no, to możecie już nie pamiętać. Kit. No i standardowy. Standardowy. No nie, standardowy. No dobrze wpisałem. I dostajecie takie oto itemki. Myślę, widzowie, że itemki są e, dobre. Kurde, barier bloka, barier blo, bloka, barier bloka, e, give, give, bar, w, a, bar, bar, co jest? Jaki ja mam nick? Ukośnik, co jest ukośnik give?
Bar... Nie. Dobra. Minecraft dwukropek ba ba b barier. Dobra. Mm. Mam, dobra. Więc co widzowie, mam nadzieję, że odcineczek wam się spodobał. Dacie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem. Fajnie widzowie, się zobaczymy już na następnym odcineczku z e, właśnie Bedwarsików. Więc widzimy się w następnym odcineczku. E, e, co ja chciałem widzowie jeszcze powiedzieć? A, zachęcam do subskrybowania i dania dzwonka, dać dzwonka, bo będziecie mieli powiadomienia o każdym nowym filmie. Więc widzimy się na Craft Playów, na arence w Bedwars.